Jesteśmy w nowo otwartym salonie Hyundai Margo w Gdańsku. Grupa Masterlease jest operatorem programu Hyundai Abonament, ale to tu często klienci kierują swoje pierwsze kroki. Idziemy dowiedzieć się, o co najczęściej pytają i jak oceniają program abonamentowy. Naszym gościem jest Michał Skonka, team leader sprzedaży w salonie Margo Hyundai w Gdańsku. Właściwie to my jesteśmy gośćmi. Dziękujemy, że możemy tutaj dzisiaj być.
Mi również miło.
Chcemy porozmawiać o programie Hyundai Abonament. Powiedz mi z Twojego doświadczenia, dla kogo jest ten program?
Program jest tak naprawdę dla każdego. Mamy młodych klientów, mamy też klientów w średnim wieku, którzy szukają tak naprawdę samochodu na lata, a wcześniej chcieliby sprawdzić, jakim samochodem mogliby jeździć. Abonament Hyundai jest również dla klientów, którzy są osobami fizycznymi prowadzącymi działalność, gdzie potrzebują samochodu do firmy, żeby robił im koszta, a także do wszelkiego rodzaju spółek, prawa handlowego, także tak naprawdę dla każdego.
Powiedziałeś sprawdzić, czy Hyundai Abonament to jest taka forma właśnie, żeby zgrać się z samochodem w takim krótkim okresie, upewnić się, że to jest model dla mnie?
Niektórzy klienci w ten sposób chcą przetestować auto, ale przede wszystkim tak naprawdę Hyundai Abonament to zryczałtowana kwota za samochód, za serwis, za ubezpieczenie, nawet za opony zimowe, gdzie klient nie musi się totalnie niczym martwić.
No właśnie, czy takie kompleksowe podejście jest od razu zauważane przez klienta, czy to zawsze wymaga takiego wytłumaczenia? My nadal oceniamy, że tego rodzaju produkty są nowością na rynku, zwłaszcza wśród konsumentów. Jak to wygląda w praktyce?
Świadomość klienta coraz bardziej rośnie. Pomalutku chęć nabycia samochodu, chęć posiadania samochodu wypiera u klientów chęć użytkowania takiego auta. Nowy samochód kojarzy się przede wszystkim bardzo często z utratą wartości przez klienta, z drogim serwisem, a wcale tak już nie jest.
Powiedz mi, czy w programie Hyundai Abonament dostępne są wszystkie modele z gamy Hyundai'a?
Na tą chwilę mamy na przykład samochód i30, który jest uniwersalnym, kompaktowym samochodem miejskim, bardzo bezpiecznym samochodem, jak i nasz flagowy model, którym jest właśnie Hyundai Tucson, czyli miejski SUV.
Michał, powiedz proszę mi, jak to wygląda od strony formalnej? Klient przychodzi do salonu, dowiaduje się o formie abonamentu, czy na samochód trzeba czekać, czy one są dostępne od ręki? Jak to wygląda, jeśli chodzi o procedury?
Formalności to tak naprawdę kilka dokumentów, które klient musi przedstawić, aby otrzymać taką umowę abonamentową. Trzeba pamiętać, że jest to kooperacja. Kooperacja Hyundai'a i Masterlease. My jesteśmy dostawcą samochodu, Masterlease jest finansującym. Całość trwa około 2 tygodnie do odbioru samochodu.
A co się dzieje z samochodem po zakończonym kontrakcie?
Samochód zostaje zdany do firmy Masterlease. Niekiedy bywa tak, że mam już stałych klientów, którzy już miesiąc wcześniej do mnie dzwonią i rezerwują samochód po to, żeby po zdaniu samochodu komunikacją miejską lub taksówką przyjechać i odebrać już nowy model.
To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeśli chcecie uzyskać więcej informacji o programie Hyundai Abonament, zapraszamy na stronę internetową, ale oczywiście można odwiedzić salony Hyundai'a. Michał, jak to wygląda w Trójmieście?
W Trójmieście mamy 3 miejsca. Mamy naszą główną siedzibę tutaj przy ulicy Kartuskiej. Mamy również salon w samym centrum, salon sprzedaży przy ulicy Grunwaldzkiej, a także w Gdyni na ulicy Morskiej.
Super, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.